Jeżeli planujesz swoje działania biznesowe albo prywatne, osobiste, albo jeżeli na przykład do tej pory nie planowałaś, nie planujesz i chcesz zacząć planować, chcesz zaplanować jakieś nowe przedsięwzięcie, to pewnie czasem się zastanawiasz, jak planować skutecznie, a w zasadzie jak planować, żeby potem realizować skutecznie, systematycznie zaplanowane działania. Przede wszystkim Twój plan musi być adekwatny do Twoich zasobów. Jeżeli chcesz zacząć działać tu i teraz, to musisz działać z tym, co masz. Musisz znać swoje aktualne możliwości i swoje aktualne ograniczenia czasowe i finansowe. I to jest bardzo ważne, żeby te swoje zasoby, te swoje możliwości czasowe określić bardzo szczerze przed sobą, racjonalnie, bez oszukiwania się i bez takiego myślenia życzeniowego. Po drugie, taki plan, który chcemy skutecznie realizować, musi zawierać podział na poszczególne etapy, na zadania i podzadania. I te konkretne poszczególne etapy i podzadania muszą mieć wyznaczony termin realizacji. Po trzecie, taki plan, który... <laughs> Po trzecie, te terminy realizacji różnych zadań, podzadań, etapów, które zawierasz w planie, również muszą być wyznaczone realnie. Czyli warto jest zakładać pewien zapas, pewien margines na różne problemy techniczne, na gorsze samopoczucie, na przykład przerwy w pracy i na odpoczynek. Po czwarte, plan musi być nie tylko przemyślany i nie tylko w naszej pamięci i wyobraźni, ale musi być też zapisany. I muszą być zapisane poszczególne etapy i muszą być zapisane określone zadania i terminy ich realizacji. A po piąte, arkusz nie może tylko zostać rozpisany na ogólnym arkuszu projektu, ale musisz go wciągnąć w swoją listę zadań na kwartał, na miesiąc, na tydzień i pamiętać o tym projekcie, planując zadania na konkretny dzień. Czyli musisz mieć nawyk pracy z tym projektem. Jeżeli chcesz uzyskać dodatkowe informacje i rozwinąć temat, to kliknij w link, który znajdziesz w opisie filmu. Bardzo Ci dziękuję za uwagę. Daj znać w komentarzu, która z tych lekcji była dla Ciebie najważniejsza i co bardzo ważne, którą od razu wdrożysz, z którą od razu zaczniesz działać. Jeżeli Ci się spodobało, to zasubskrybuj mój kanał. Bardzo serdecznie Ciebie do siebie zapraszam. Życzę Ci powodzenia, trzymam kciuki za Twoje plany. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i do zobaczenia. Cześć!